A dziś to tylko Wam opowiem, jak kolejny sposób. Na pewno wiele, wiele z Was się spotkało z tak zwaną prasą mimośrodową. Tam wiadomo jest wał ciężki. Nie może, nie, nie można by było tego zrobić na przykład, no niby można, ale nie za bardzo to by, to niezdrowe dla maszyny, bo wał by wystawał około pół metra poza wrzeciona. To nie jest takie, no właściwie i bezpieczne, i zalecane. Jak to jest robione? Jest wał toczony z grubsza, tu jest zostawiana na środku określona grubsza średnica, co ma powstać mimośród. Później ten wałek, nie wiem czy tu mam, zaraz mam jakąś pryzmę. Później ten wałek jest łapany w pryzmę, ustawiamy go na tak zwanej wytaczarce. Ustawiamy tu do osi, żeby było równolegle i góra dół, żeby też nie było bicia. Robimy nakiełek. Wiadomo, ten jeden nakiełek to już mamy bazowy, co jest wcześniej wykonany z toczenia wału i przesuwamy na przykład o cztery milimetry do góry. I później na wytaczarce obracamy o sto osiemdziesiąt stopni i w tym samym miejscu po przeciwnej stronie robimy drugi nakiełek. No i wtedy tu mamy przesunięte z osi około czterech czy tam pięciu milimetrów, w zależności jak nam potrzeba. To jest taki trzeci sposób na toczenie mimośrodów. Dziękuję.